Awans, awans, każdy o nim marzy, no, ale nie każdy wie, że może zamówić z awansu i przychodzi szybko i sprawnie. Otwieramy. A kryje się w tym pudełku, może powiedzieć, rzecz, która jest bardzo zaawansowana technicznie. Jest to smartfon, który może być nawet, ale pięknie zapakowane w ogóle. To ja rozumiem. Lepszy niż iPhone. Jak to? No, dwieście megapikseli robi wrażenie. Wow. Wow. Satisfaction. Wielka, wielgachna, gigantyczna kamera, która nie jest chroniona i myślę, że szybko by się porysywała, gdybyś nie używał pokrowca, który jest w zestawie. Piękny ten kolor niebieski. Mm, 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 mm. Jak się mieni. Ach, błękit. Ale się mieni, ach. Mm, mm. Wielka kamera, wielgachna, wielguchachna, która musi być, musi być pod pokrowcem, bo myślę, że łatwo musi, mógłbyś ją porysować. Zobacz, wygląda delikatnie. Może się mylę. Przycisk zasilania, przycisk podgłaszania.
Bardzo ładnie chodzi. IRDAN, czyli możesz zrobić ty tak zwanego pranka, idziesz na przykład do Media Expertu, podgłaszasz sprzęty na dość wysoki volume i dziwisz się, panie, co to się stało, dlaczego M jak miłość leci na cały gwizdek. Mm. On też będzie skołowany, zmieszany, krew mu pójdzie troszeczkę do głowy i odżyje, będzie się lepiej czuł, ten pan, który tam sprzedaje. No i no chodzi. Będzie mógł pochwalić się żonie, słuchaj, no takie dziwne rzeczy, duchy u nas były w sklepie. No właśnie. Mikrofon, głośnik, Carbon Carbon. Z tej strony nie ma nic. SIM card tray, U S B typu C, mikrofon i głośnik. Wielki ekran, na którym jest plastik, folia. Ja akurat tej folii nie będę jeszcze ściągał. Xiaomi. Zainstalowałem sobie tapeta. Ojo, fajna tapeta. Myślę, że zajebista. Wejdźmy sobie w kamerę, zobacz jak to wszystko chodzi. Yeah. Chyba co pierwsze co trzeba zrobić, to wejść w kamerę. No co tu można dużo zrobić? dwieście megapikseli, proszę bardzo, na, na, na dzień dobry. Już wcześniej ustawiłem, ale wiecie o co chodzi. dwieście megapikseli. No chociaż ma problemy z autofokusem w tym trybie. Oczywiście, pamiętajmy, to jest dwieście megapikseli. I teraz zrobimy sobie zbliżenie. No, obróć się. Musi chyba chwileczkę poczekać. No nie wyszło tak ostro. Ruszałem ręką chyba, wiecie, ruszałem ręką, ale pokażę Wam zdjęcie, które zrobiłem wcześniej. Zobacz, dwieście megapikseli. Ja pierdzielę. Switch to the preview. Ja pierdzielę, jak to wygląda, jakie to jest ostre. Ile tu jest pikseli. A jesteśmy w pomieszczeniu, także światło jest takie, wiesz. Nie no, jest grubo. Jest gruby kotlet. Oczywiście nie musi używać dwustu, może używać mniej, może być w makro i nie tylko. Jesteśmy w makro, foto, night mode. Uh, short video. Taka opcja jest. I co, i nagrywa taki, takiego shorcika króciutkiego? piętnaście sekund. O, do YouTube'a. Ale jest jakość. Dobra, trzeba iść sprawdzić.
To zdjęcie ma czterdzieści siedem mega, przecinek siedem, ale w zależności co fotografujesz, może dojść nawet do stu dwudziestu. Także no, dość dużo zajmują te zdjęcia. W details, jak sobie wejdziemy, to masz rozdzielczość, ogromna rozdzielczość. No i zróbmy sobie zooma. No możesz przeczytać nawet tutaj numer telefonu. Piękny jest, panie kolego. Ale ja ci coś pokażę. Czy widzisz różnicę między tym zdjęciem a tym? Jeszcze raz. Ja na pięćdziesięciopięciocalowym ekranie, na którym teraz to oglądam, nie widzę różnicy żadnej. A uwierz mi, że to zdjęcie jest w dużo niższej rozdzielczości.
A wygląda tak samo. Nie. Porównamy sobie properties. Zobaczcie, zamiast czterystu siedmiu jest, jest trzynaście i rozdzielczość jest dużo niższa. Też jest zajebiste. No dobrze, a co jeśli byśmy porównali to z zdjęciem z iPhone'a? Mamy tu jakieś zdjęcie z, z iPhone'a. Piękny kawalerze. Może też tego budynku, może... No ja chyba nie będę miał budynku. Będę miał może coś innego. To jest zdjęcie z iPhone'a czternaście Pro. Również piękne, również ostre. Cholera. One są takie same. Nie wiem, jak iPhone to robi, że nie ma dwustumegapikselowej matrycy, ale jakość jest, jak robisz zooma, ja, nie, ja tu nie widzę różnicy. Naprawdę różnice są, będą mikroskopijne, może jakieś inne zdjęcie. Tylko muszę się tutaj, bo ja mam na, na chmurze otworzyć. Takie zdjęcie. Properties. O, i nie ma informacji z tego względu, że yy, zabezpieczenia iClouda, ale zobacz, jakie piękne zdjęcia robi iPhone. No. A jakie robi Xiaomi? I tutaj moim zdaniem nie ma się już co kłócić. Chociaż tutaj wygląda ładnie, patrz. Nie ma się co kłócić, który robi lepsze. Oba robią wspaniałe. Różnice są mikroskopijne. Cokolwiek byś nie kupił, to będzie ultrapompa. Ja was zostawię z, tutaj z większą ilością zdjęć i tam jakąś muzyczkę puścimy w tle, a recenzja to jest akurat w, no, w nocy robione na iPhone'ie. Zobacz. Robimy zooma, rozmazuje się troszkę, nie? A zobaczmy w nocy robione na Xiaomi. Tylko że ja tu troszkę przesadziłem, bo to, to jest tylko rozpakowanie, a nie recenzja. No jakoś jest podobna. Troszkę jest przewaga jednak Xiaomi. Jeśli chodzi o ciemne zdjęcia, to wychodzą przepięknie. Zostawiam was ze zdjęciami. No i następne wideo będzie już recenzja. Wow, to zdjęcie jest doprute, to zostawię to na recenzję. Puh, pozdrawiam.